Mój mąż przyniósł papiery rozwodowe w moje urodziny. Ale nie wiedział, że już to zrobiłam. Od rana Charków oddychał chłodem. Mokre liście czepiały się jej podeszew, a dym z porannych kuchenek unosił się nad domami. Trzydziestosześcioletnia Nina Pawłowna stała przy oknie i patrzyła na dziedziniec, gdzie uczniowie w dzianinowych czapkach naciągniętych na uszy spieszyli do tramwaju. Jej urodziny zawsze były dla niej spokojnym świętem, bez zbytniej pompy, ale z duszą. Tym razem postarała się szczególnie. W kuchni w garnkach dusiły się ziemniaki i gulasz, w piekarniku pachniało wanilią, ciasto ze skondensowanym mlekiem było prawie gotowe. W przedpokoju śnieżnobiały obrus z haftem, szklanki ze ściany, odświętna zastawa z ręcznie wycinanymi różowymi serwetkami. Z ciepłymi słowami przyszły koleżanki z szwalni, które przyniosły słoik węgierskiego kompotu, które przyniosły tabliczkę prawdziwej łotewskiej czekolady, które przyniosły ręcznik kupiony po blacie. Kobiety śmiały się, dyskutowały o nowym brygadziście zmiany, ktoś opowiedział dowcip o Gorbaczowie i mleku. Zouje, jej najlepsza przyjaciółka i sąsiadka, trzymała się najbliżej jubilatki. Wiele razem przeszły, od babskich wieczorów po pogrzeb rodziców. Nina uśmiechała się, ale w jej oczach widać było zmęczenie. W ostatnich miesiącach Giennadij Nikitić, jej mąż, jakby stał się obcy. Późne noce, dystans, rozmowy o niczym. Stawał się coraz bardziej odległy, ona chciała wykorzystać ten wieczór jako szansę na odwzajemnienie ciepła. Gdy drzwi się otworzyły, do pokoju wszedł sam Giennadij. Miał na sobie ciemnoniebieską marynarkę i gładko wyprasowane spodnie. Wyglądał, jakby wybierał się na spotkanie komitetu wykonawczego. W rękach trzymał nie bukiet, nie pudełko czekoladek, ale żółtą, grubą kopertę. Nina, zauważając go, próbowała się uśmiechnąć, robiąc krok do przodu, ale on nie zatrzymał się, podszedł do stołu, położył kopertę obok naczynia z winegretem i spojrzał jej prosto w oczy. W pokoju na chwilę zrobiło się zbyt cicho. Nawet The Merry Boys, grający w tle z odbiornika, wydawał się wyciszony. To dla ciebie, powiedział cicho. Nina podniosła kopertę, chwytając palcami jej krawędź. Papier był szorstki, gruby. Na zagięciu były ślady dłoni. Otworzyła ją. Pierwsza linijka brzmiała: pozew o rozwód. Żadnego wyjaśnienia, żadnej notatki. Tylko data, podpis i suche sformułowanie. Nie od razu zdała sobie sprawę, że uśmiech, który w niej zastygł, wciąż jest na jej twarzy. Niektórzy z gości kaszelnęli, ktoś parsknął śmiechem, Zoja pochyliła się do przodu, jakby chciała wyrwać jej kopertę z rąk. Nina podniosła wzrok. Giennadij stał bez ruchu, jakby czekał na polecenie. Jego spojrzenie nie było wyzywające, raczej zmęczone. Chciała zapytać, dlaczego teraz, przy ludziach, co zrobiłam źle?
Ale wiedziała, że nie otrzyma spójnej odpowiedzi. Zamiast tego starannie złożyła papiery i włożyła je do szuflady szafki bez patrzenia. Odwróciła się do gości. Jakby nic się nie stało, powiedziała, proszę wszystkich do stołu. Jej głos drżał tylko przez sekundę. Zoja usiadła obok niej, kładąc dłoń na plecach Naini, prawie niezauważalnie. Nikt nie wiedział, jak się zachować. Jedna z kobiet niezręcznie chichotała do sąsiadki, jeden z mężczyzn powiedział, cóż, nie rozmawiajmy o smutnych rzeczach i wszyscy zaczęli przesuwać talerze i łyżki, próbując wypełnić pustkę żuciem i małomównością. Giennadij usiadł na końcu stołu i prawie nie jadł. Nina mechanicznie nalewała sok, podnosiła szklankę, śmiała się z żartów, ale w jej głowie wszystko było głośne. Kiedy wieczór dobiegł końca, a goście jeden po drugim zaczęli wychodzić, zostawiając za sobą zapach perfum, ślady szminki na szklankach i życzenia trzymaj się, Nina w końcu pozwoliła sobie opaść na krzesło. Pokój był pusty. Na stole pozostała połówka tortu, zmięta serwetka, kieliszek z niedokończonym trunkiem. Przez koronkowe zasłony sączyło się słabe światło. W rogu stała torba cukierków Grylyc, który jeden z gości zostawił na parapecie. Nikt nigdy ich nie otworzył. Nina wpatrywała się w nią przez długi czas, jakby w tych lizakach było coś ważnego, co przegapiła. Nie płakała. Po prostu siedziała cicho w kuchni, pośród resztek wakacji, które były początkiem końca. Poranek był szary i wilgotny, jakby miasto na nowo przeżywało niezręczność poprzedniego wieczoru. Z ulicy dochodził plusk opon na kałużach, skrzypienie szyn tramwajowych i szczekanie kundi goniących gołębie w pobliżu stoiska z pieczywem. Nina obudziła się wcześnie, choć spała źle, jej poduszka była wilgotna od łez, na które nie pozwoliła sobie wczoraj w miejscu publicznym. Pokój wydawał się obcy, jakby wszystko w nim zmieniło się przez noc. Założyła szlafrok i boso przeszła do kuchni, mijając salę, w której wciąż stał nieposprzątany stół. Pozostałości po uczcie wyglądały teraz nie jak wspomnienia, ale jak dowody dramatu, pogniecione serwetki, wysuszone plasterki cytryny, niedokończony kompot w karafce. Zbierając naczynia, odsunęła krzesło, na którym siedział Giennadij i zobaczyła pod nim coś białego. Gdy podeszła bliżej, podniosła kartkę złożoną na pół. Papier był znajomy, z notatnika, który trzymał w szafce nocnej przy łóżku. Nina. Wyjechałem na kilka dni. Zatrzymałem się u kuzynki w Jałcie. Nie szukaj tego. Będę musiał o tym pomyśleć. Stała z tą notatką w rękach przez długi czas, aż jej wzrok się nie skupił. Jałta. Siostra. Do przemyślenia. Wszystko brzmiało tak schludnie, jakby było przygotowane z wyprzedzeniem.
Przed południem do drzwi zapukała Zoja. Weszła nieproszona, zdjęła kurtkę i widząc minę Najni, mocno ją przytuliła. Rozmowa była krótka, ale konkretna. Zoja postawiła na stole butelkę Bouquet Moldavie, wyjęła z torby torebkę pomarańczy i usiadła, nie czekając na pozwolenie. Zawsze wiedziała, kiedy Nina nie potrzebowała litości czy pocieszenia, ale jasności. Nie wyglądasz jak wyrzucona, powiedziała, przyglądając się twarzy przyjaciółki, wyglądasz jak strategia. Nina uśmiechnęła się słabo, ale jakby coś w niej kliknęło. Nie użalać się nad sobą. Nie załamywać się. Patrzeć w przyszłość. Po wyjściu Zoe zaparzyła mocną herbatę i poszła do sypialni. Tam, w szufladzie komody, wśród pończoch i starych listów, leżał stary notatnik Giennadija. Przypomniała sobie, jak kiedyś wyrwał z niego kartkę, pisząc coś szybko. Powiedział wtedy, że powinien zapisać numer szefa działu współpracy. Przypomniało jej się to teraz jako żywy znak. Późne zmiany, rozmowy telefoniczne, wyjazdy służbowe do centrum dzielnicy, z których wracał w wymiętej koszuli i z nowym krawatem. Kiedyś tłumaczyła to zmęczeniem, potem kryzysem. Teraz było jasne, kryło się za tym coś więcej niż tylko praca. Wieczorem postanowiła zadzwonić do Leonida. Jego numer miała zapisany na kartce w notesie pod magnesem. Leonid był byłym kolegą Giennadija, a teraz był szefem działu zaopatrzenia w administracji okręgowej. Człowiek z charakterem, prostolinijny, ale nie plotkarz. Spotkali się kiedyś na przyjęciu i Nina zapamiętała jego mocny uścisk dłoni, umiejętność słuchania. Przedstawiła się, przeprosiła za zawracanie głowy, wyjaśniła, że Giennadij wydaje się coś ukrywać, a ona musi zrozumieć, z kim się komunikował w Jałcie. Leonid słuchał uważnie, milczał, a potem powiedział, że spróbuje się czegoś dowiedzieć. Wiedział, gdzie szukać. Miał znajomości w Wydziale Gospodarki Mieszkaniowej i Komunalnej, w Biurze Rachunkowym Partii, nawet w spółdzielniach, gdzie często dochodziło do dziwnych machinacji z pozwoleniami i listami wczasowiczów. Minęły dwa dni. Wieczory ciągnęły się powoli. Nina jak zwykle pracowała w fabryce, ale jej myśli nie dawały jej spokoju. Często łapała się na tym, że szyje na maszynie, pomijając linię. Trzeciego dnia Zoja przyniosła plotkę. Podobno widziano Giennadija w dziale poprawy, rozmawiającego z niejaką Raisą Stiepanowną, wdową po byłym przewodniczącym komitetu domowego. Kobieta o reputacji energicznej i przekonującej, która miała coś wspólnego z dystrybucją bonów na południe i udziałem w projekcie ulepszenia placu zabaw. Wieczorem, pozostawiona sama sobie, Nina wyjęła pudełko ze zdjęciami, którego dawno nie otwierała. Były tam zdjęcia z wakacji w Picundzie, ze spotkań komsomołu, z zabaw sylwestrowych. Znalazła jedno, najprostsze, Giennadij w szarym golfie, z ręką na jej ramieniu, uśmiechnięty, młody. Zdjęcie było lekko postrzępione na brzegach. Patrzyła na nie długo, bez złości. Potem odezwała się niemal szeptem. Myślisz, że jestem tylko tkaczką?
W tym momencie w jej spojrzeniu pojawiło się coś, co zniknęło dawno temu – twardość. Nie zemsta, nie gniew. Spokojna determinacja kobiety, która nie chciała dłużej czekać. Charków nadal żył swoim jesiennym życiem, kroplami deszczu na łuszczących się parapetach, późnymi kolejkami w sklepach spożywczych i chłodem, który wkradał się do wejść przez słabo zamknięte drzwi. Poranek zaczął się od telefonu. Leonid, zgodnie z obietnicą, zadzwonił nie tracąc czasu. Jego głos był zwięzły, suchy, a nawet zmęczony, jakby w ciągu dwudziestu czterech godzin był na dwóch posiedzeniach okręgowych komitetów wykonawczych i w jednym archiwum. Potwierdził przeczucie, w Jałcie nie było żadnego kuzyna. Raisa Stiepanowna jest wdową po zmarłym dyrektorze Departamentu Gospodarki Mieszkaniowej, któremu Giennadij niedawno pomógł załatwić zameldowanie za pośrednictwem Funduszu Departamentalnego. Wszystko było schludne, oficjalne, z podpisami i pieczątkami. Ale najważniejsze, nie w papierach, ale w istocie, związek między nimi nie był przypadkowy i na pewno nie powstał wczoraj. Ta wiadomość nie spowodowała łez Nini. Wręcz przeciwnie, to było tak, jakby coś wewnątrz wpadło na swoje miejsce. Wszystko, co wcześniej wydawało się rozbieżnymi wątkami, opóźnienia w pracy, zapach cudzych perfum na jej kołnierzyku, nagła dobroczynność Giennadija, zostało teraz złożone w tkaninę jednej prostej prawdy. W fabryce, w której Nina pracowała od szesnastu lat, plotki szybko się rozprzestrzeniały, zwłaszcza jeśli chodziło o kogoś z góry. Na początku jedna z pracownic powiedziała, że słyszała o Raisie Stepanownej jako o kobiecie z charakterem i talentem do załatwiania spraw. Potem inna, nieco starsza, przypomniała sobie, jak trzy lata temu rozwiodła się z kierownikiem magazynu obuwia, załatwiając mu nowe buty na cały sezon. Nina o nic nie pytała, tylko słuchała, udając, że zaszywa kołnierz swojej kurtki. Po zmianie poszła do budynku komitetu okręgowego, szarego budynku ze tłuszczącym się szyldem, i spotkała się z prawnikiem komitetu związkowego. W wąskim biurze z dwoma krzesłami i stertą papierów na parapecie, starszy mężczyzna w okularach w grubych oprawkach słuchał jej spokojnie, nie przerywając. Nie zadawał zbędnych pytań, a jedynie wyjaśniał, czy jest wspólność majątkowa, czy są dzieci, czy są dokumenty. Poradził jej, aby nie spieszyła się z emocjami. Najważniejsze było zebranie dowodów bez ulegania presji. W jego oczach nie było litości, ale szacunek dla osoby, która przyszła nie płakać, ale działać. Od tego dnia Nina zaczęła prowadzić notatnik. Na okładce zeszyt w linijce, kiedyś przeznaczone na przepisy kulinarne. Teraz w nim, starannym pismem, zapisywała wszystko: liczby, kiedy Giennadij nie spał w domu, daty dziwnych rozmów telefonicznych, nawet wzmianki o Raisie w rozmowie. Znalazła stary magnetofon Jowisz za na półpiętrze, wyczyściła go, włożyła kasetę i nauczyła się włączać nagrywanie, gdy Giennadij zaczynał rozmawiać przez telefon. Czasami wyłapywałem zdania, z których mogłem zrozumieć, że rozmawiają o pieniądzach, o jakichś papierach, o spotkaniach poza domem.
Relacje między nimi stały się ciche i napięte, jak sznur na bieliznę podczas deszczu. Giennadij wciąż wychodził wcześnie, wracał późno, prawie nie nawiązywał kontaktu wzrokowego. Myślał, że się poddała. Kilka razy próbował zostawić pozew rozwodowy na stole, z długopisem na wierzchu. Nigdy go nie podpisała. Po prostu w milczeniu włożyła papier do szuflady i poszła robić barszcz. Uznał, że to tylko kwestia czasu. Wygodnie było mu wierzyć, że Nina jest kobietą bez oporów, że jest zajęta praniem, obiadami i kolejkami po kiełbasę, a więc nie jest niebezpieczna. Ale to nie złość, lecz jasność narastała w jej wnętrzu. Nie chciała się zemścić. Po prostu nie chciała już być tłem w czyjejś grze. Pewnego wieczoru, wracając z pracy, weszła do delikatesów. Na półce, wśród pudełek herbatników i słoików dżemu, leżały dwa ciastka, Festive i Jubilee. Kiedyś patrzyła na nie z tęsknotą, jako na symbole świąt innych ludzi. Tym razem spokojnie wzięła Festive, włożyła do koszyka i poszła do kasy. Nowa sprzedawczyni, blondwłosa dziewczyna z pięgami, uśmiechnęła się do niej z taką szczerością, jakby coś wiedziała. Nina nie odwzajemniła uśmiechu, ale jej serce się rozgrzało. To nie było ciasto. To był znak. Małe przypomnienie, wszystko dopiero się zaczyna. Późna jesień w Charkowie przyniosła ostry wiatr, który porywał zardzewiałe liście z chodników i wirował nimi w alejkach. Teraz Nina inaczej podchodziła do takich dni. Jej krok był pewny, a twarz spokojna. W soboty chodziła do Centrum Kultury Chimik, gdzie odbywało się kółko kroju i szycia. Pracowała tam z entuzjazmem, niemal z zapałem. Maszyna Nczajkę stukała pod jej dłońmi, jakby wiedziała, że szyje nie tylko płaszcz, ale nową rolę. Wybrała gęstą szarą tkaninę z cienką ukośną nitką, podszewkę z bordowymi plamkami i kieszeń, wewnętrzną, tajną, na sam notes, w którym zapisywane były fakty, daty i nazwiska. Z kobietami z komitetu dzielnicowego spotykała się kilkakrotnie, najpierw formalnie, potem na zaproszenie. Odbywały się spotkania, omawiano inicjatywy kobiece, ale przy filiżance herbaty w ciasnym pokoju z pożółkłymi portretami Pawlika Morozowa i Clary Zetkin rozmawiano także o sprawach osobistych. Niektórzy ze zgromadzonych znali Raisę. Okazało się, że była nie tylko wdową, ale także aktywną postacią w lokalnej spółdzielni dystrybucji towarów. Jej nazwisko kojarzono z kilkoma mężczyznami, z których jeden niespodziewanie przeszedł na emeryturę po krótkim, ale burzliwym romansie. Historie te były opowiadane bez osądzania, ale z wyraźną nutą ostrożności. Nina słuchała i wyciągała wnioski. W międzyczasie Giennadij coraz częściej przebywał w domu Rejzi. Czasami dzwonił, krótko, na służbie. Raz zostawił liścik, że nie warto czekać.
Jego rzeczy znikały stopniowo. Zabierał koszule, krawaty, maszynkę do golenia. Wydawało się, że w końcu zbudował nowe życie. Ale pewnego wieczoru wrócił. Deszcz bębnił o parapet, gdy otworzył drzwi kluczem i wszedł, strząsając krople z ramion. W kuchni paliło się światło, a przy stole siedziała Nina z mężczyzną po pięćdziesiątce w brązowym garniturze. Pokazywał jej skrawki materiału, układając je starannie na stole. Na jego teczce widniał napis: Spółdzielnia tekstylna dla wszystkich, dział zamówień. Giennadij zamarł w drzwiach. Nina spokojnie podniosła wzrok i powiedziała: Poznaj Wiktora Pawłowicza, pomaga mi zamówić zasłony do biura w komitecie partii. Myślę, że te zielone w delikatną bliznę będą idealnie pasować. Gość grzecznie skinął głową, po czym wstał, pożegnał się i wyszedł, zostawiając Ninę i Giennadija samych. W tym momencie po raz pierwszy zobaczył, że ona nie tylko trzyma się razem, ale rozkwita. Jej oczy były jasne, mowa wyważona, a ręce czyste i zadbane, bez śladów mąki i tłuszczu, jak to bywało po pracach domowych. W międzyczasie Rejse nie tolerowała opóźnień. W swoim ciasnym, ale wyremontowanym mieszkaniu powtarzała to samo zdanie. Jak długo możesz zwlekać? Jeśli obiecałeś, spełnij to. A ona, spójrz, tylko rośnie w siłę. Giennadij był zdenerwowany. W pracy rozpoczynała się kontrola, audyt Miejskiego Wydziału Robót Publicznych. Ludzie przychodzili do biura z teczkami i pieczęciami. Przyniesiono stare dowody dostawy, faktury, przychodzące zamówienia. Jeden z inspektorów, nie podnosząc głowy, powiedział, że trzeba będzie wyjaśnić wydatki na zazielenienie podwórka przy ulicy Darwina. Był to teren, na którym Rejse organizowała podbotniki i przez który przechodziła część zakupów materiałowych. Giennadij poczuł, że ziemia pod jego stopami zaczyna się trząść. Próbował spotkać się z Niną, porozmawiać z nią, ale była zajęta. Krótko odbierała telefony. Chodziła po domu spokojnie, nawet przyjaźnie, ale za jej spokojem czuł się niedostępny. Giennadij zaczął zdawać sobie sprawę, że traci nie tylko małżeństwo, ale i kontrolę nad sytuacją. Irytowało go, że nie robi scen, nie robi wyrzutów, nie wpada w napady złości. Zamiast tego szyje, spotyka się z ludźmi, jeździ do komitetu dzielnicowego, zapisuje się na kursy księgowości. Pewnego wieczoru, po szczególnie ciężkim dniu, kiedy musiał składać wyjaśnienia przed komisją, wrócił do domu i zobaczył Ninę i Zoję w kuchni. Piły herbatę, rozmawiając o nowym modelu płaszcza. Nina przyglądała się wzorowi i zaznaczała coś ołówkiem. Stanął w drzwiach, czując się zbędny. Zanim wyszedł do drugiego pokoju, usłyszał, jak Zoja pyta szeptem: naprawdę zamierzasz mu wybaczyć?
Nina odpowiedziała cicho, ale pewnie, nie będę się mścić. Po prostu odłożę wszystko na swoje miejsce. Te słowa, wypowiedziane bez patosu, ale z wewnętrznym spokojem, utkwiły w głowie Giennadija. Zdał sobie sprawę, że Nina nie jest już częścią jego tła. Jest odrębną siłą. I ta siła nigdy nie wróci do miejsca, w którym nie jest doceniana. Śnieg jeszcze nie spadł, ale w powietrzu czuć już było zimę, ciężką, pachnącą węglem i zamarzniętymi rurami. Charków żył w oczekiwaniu na zmiany, ale dla Giennadija Nikiticza nadeszły one szybciej, niż się spodziewał. Poranek zaczął się od wezwania. Cienka koperta bez znaczka z suchym podpisem na rogu, wezwanie na wewnętrzne postępowanie służbowe. Powodem była rozbieżność w raportowaniu materiałów użytych do ulepszenia podwórka przy Darwin Street. Siedział przy biurku w swoim gabinecie, spoglądając na papier, a w głowie kołatała mu jedna myśl, jak szybko wszystko się rozpada, gdy kontrola wymyka się spod kontroli. Inspekcja, która zaczęła się powoli miesiąc temu, nagle przybrała konkretne formy. Przejrzeli dokumenty, znaleźli niespójności, zadzwonili do kolegów i ktoś najwyraźniej go nie krył. Gdy zastanawiał się, jak się z tego wyplątać, nadeszła druga wiadomość. Sąsiad, który pracował w biurze paszportowym, powiedział, że Raisa Stepanowna została wyrejestrowana. Powód? Dobrowolny wyjazd. Z dobytkiem, z walizkami, bez pożegnania. Zniknęła jak woda w szczelinie, pozostawiając po sobie puste obietnice i niespłacone długi. Jej numer telefonu został odłączony, jej adres przestał istnieć, nawet kurtka, którą zostawiła w jego domu, zniknęła. Giennadij wpadł w panikę. Zaczął dzwonić, szukać, nawet poszedł do jej domu, ale drzwi nie zostały otwarte. Sąsiedzi mówili, że taka kobieta się nie zatrzymuje, jest jak wiatr, zrywa się i odlatuje. Został sam, z wezwaniem w kieszeni i mętlikiem w głowie. Dwa dni później otrzymał wiadomość od Nini. Bez emocji, na grubym papierze, starannym pismem, spotkajmy się w Urzędzie Stanu Cywilnego. Tam, gdzie wszystko się zaczęło. Przyszedł, bo nie mógł nie przyjść. Foyer budynku, w którym kiedyś stali z bukietem B Z U i czerwoną teczką, teraz pachniało wilgocią i mokrymi płaszczami. Kobieta na warcie spojrzała na niego przez okulary i wskazała ręką na drugie biuro. Wszedł, zdjął kapelusz i zobaczył ją. Nina siedziała przy biurku, przed nią leżały starannie ułożone teczki, spięte dokumenty i szklana teczka z rachunkami. Wyglądała spokojnie, rzeczowo, jakby to nie była rozmowa o małżeństwie, ale spotkanie w sprawie sporu pracowniczego. Próbował zażartować, by rozładować atmosferę, ale przerwała, rozkładając pierwszą paczkę. Było tam sfałszowane pełnomocnictwo do wspólnego konta, podpisane jego nazwiskiem, ale wystawione na Raisę. Potem były faktury za materiały kupione na firmę, ale opłacone przez spółdzielnię. Podpisy się zgadzały, ale oczywiście nie były wystawiane w dniach, kiedy był w mieście.
Następnie pokwitowania przelewu środków, częściowo wystawione na adres Rejzi, z pieczątkami. Wszystko nienagannie usystematyzowane. Milczał. Jego twarz pobladła, palce drżały. Zdawał sobie sprawę, że to koniec, że opór tutaj tylko pogorszy sprawę. Nina mówiła cicho, równo. Nie proponowała zemsty, tylko porządek. Zrezygnowałaby z części nieruchomości, garażu spółdzielczego i działki ogrodowej, ale zatrzymałaby mieszkanie i pełną opiekę nad córką. Giennadij zadrżał. Do tego momentu zapomniał, że mają córkę. Szesnastoletnia Wiera mieszkała z babcią w Czugujewie, uczyła się w technikum, rzadko przyjeżdżała. Prawie nigdy o niej nie mówiono. Ale teraz, gdy zabrzmiało to imię, uderzyło mocniej niż jakiekolwiek zagrożenie. Przypomniał sobie, jak Wera rysowała dom jako dziecko, jak czytała mu wiersze ze stołka, jak kiedyś powiedziała, zawsze będziesz przy mnie, prawda? Podpisał wszystko. Bez zadawania pytań. Żadnych warunków. Po prostu wziął pióro i podpisał, jak człowiek, który nie ma nic do stracenia. Wychodząc z Urzędu Stanu Cywilnego, Nina nie odwróciła się. Jego głos brzmiał półgłosem, ale nie zatrzymała się. Zoja czekała już na nią na schodach. Trzymała parasol i termos z kawą. Nina wyjęła z torebki pęk kluczy, potrząsnęła nimi w dłoniach jak trofeum i ruszyła schodami w dół. Wiatr poderwał rąbek jej płaszcza, teraz nowego, uszytego własnoręcznie. Minęli kiosk Sojuz Pechat, gdzie w oknie wisiała kartka z życzeniami, wszystkiego najlepszego. Był na niej tort, świeczka i wstążka. Zoja spojrzała tam, potem na Ninę i zapytała, co dalej? Nina uśmiechnęła się, nie triumfalnie, ale spokojnie, kobieco, z ukrytą ulgą. A teraz, powiedziała, moje życie zaczyna się od białego prześcieradła. Bez dodatków. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.